Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo dwa Animal Park. Wiecie co, ja sobie tutaj robiłem niewielki przegląd zwierzątek i wiecie co odkryłem? Że ja mam masę kart, które, które, które po prostu trzeba wymienić. A co my tu mamy? Mamy tutaj bonusika. Tego na pewno mam. Więc sobie weźmiemy, może sobie tego weźmiemy. Może sobie wybierzemy ten pakiecik, tym razem pakiet bonusowy. Tego nie mam, więc sobie wybierzemy ten pakiecik. Dobra, bierzemy pakiecik. Diamentki i tutaj to. Dobrze, bierzemy to. Akceptujemy. Dziękuję za doładowanie. Mamy dwieście pięćdziesiąt diamentków. Dziękuję, dziękuję. Nie było trzeba, ale miło z waszej strony, że dajecie diamentki. Dobra, jedziemy dalej tutaj z porządkiem. Tak sobie postanowiłem tutaj wysprzątać. I tak sobie myślę, czemu ja to sprzątam? Czemu ja to sprzątam? Po prostu czemu ja to sprzątam? Ja sobie tutaj mogę sobie tutaj o tego sobie dać i sobie damy jeszcze śmie-. O, mamy dwóch śmieci. A wykończymy ich wszystkich. Już nam będzie tutaj, tych mam aż trzydzieści siedem, no to wszystkich damy. Tutaj co? Tutaj jakaś rozbudowa? Nie, aha, coś się rozmnażało, dobra. Coś nam wpadło na szósteczkę. Aż dwa się nie mieszczą. No, a tu mamy szósteczkę. Tu mamy piąteczkę. Usuniemy piąteczkę. Mamy piąteczkę. Tu mamy czwóreczkę. Usuniemy czwóreczkę. Usuniemy również tą piąteczkę. I damy sobie te dwie szósteczki, żeby mi się już nie myliło. I jak się uruchomi do rozmnażania, to będę wiedział, że, że mam rozmnażać. Teraz może sobie coś innego rozmnożymy. Nie wiem, czy jest miejsce tutaj. Aha, to się i chyba nie ma miejsca aktualnie. Nie ma miejsca, dobra. Dobra, to to się zrobiło. Tutaj niech nam sprzątają, niech nam robią. Ja sobie tutaj ogarnę wszystko. A co do tych kart? O, bo zacząłem i nie skończyłem. Patrzcie. Mam tutaj puchacza, które mam, karty mam. Więc ja, żeby tego przez przypadek nie poskładać, no mógłbym czekać, aż będzie jakiś rabat, ale nie, bo ja to przez przypadek poskładam, powiem wam. Bo widzę trzy karty, to to poskładam. Więc ja te karty mam, te, te, te zwierzątka, więc to wymieniam. Tego też mam. Zobaczcie, on jest tutaj. Ja go mam, a on mi tutaj w kartach siedzi. No i nie wiem po co. Wymiana, wymiana, sprzedać go. Tak samo ten lisek. Widzicie, nawet jedna karta jest u góry. Ja go mam, więc po co on mi tutaj? Wymiana. I mamy, tak już w sumie mamy dwanaście tysięcy nazbieranego. I tu mamy jeszcze nosorożca. Więc też już go mam, też go wymiana, zwierzątka wymiana. Jednocześnie zobaczcie, ile mi tutaj zwierzątek ubyło.
Ile mi tutaj zwierzątek ubyło ładnie z tego. Tu mam tylko jednego do postawienia, którego można kupić. On jest za kasę. Zwierzęta wodny. On jest za kasę do kupienia. On jest za kasę na sto jedenastym poziomie. O, promocję. Czekajcie, wyskoczy mi ta promocja, czy nie wyskoczy mi ta promocja? Nie wyskoczyła. Tutaj jest, zobaczcie, fajna promocja jest. Ale pokażę wam to, jak będę w innym wybiegu. I tak, no on jest za kasę. To w sumie ja bym mógł te karty wymienić i jak nabiję sobie sto, sto jedenasty levelek, to go dostanę, nie? Więc nie wiem, czy jest sens wy-, wykładać na niego, żeby jednego mieć skompletowanie yy, trzech tysięcy. trzech tysięcy i mieć go szybciej? Nie wiem, czy to jest sens. Jakbym go wymienił, no to mam tysiąc pięćset. No to też nie za dużo, tysiąc pięćset. No ale szłoby go wymienić i tutaj już wtedy zostają mi same te do składania. Tu mi zostaje jeden. To wymienimy. No i tu już są, wszystkie są już na skompletowanie po dziesięć tysięcy. Tak, wszystkie są po dziesięć tysięcy, więc absolutnie nie składamy. Czekamy, aż będzie za osiem i pół tysiąca, więc wtedy może złożymy. Teraz absolutnie nie składamy ich. Absolutnie. Co dalej? No jest ich tu masa, no to liczyć dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta, trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści, a mamy trzynaście, więc potrzebujemy trzysta trzydzieści kuponów. Wiecie co? Aż mam głupi pomysł zbierać te kupony i wszystkie naraz poskładać, wiecie co? Taki mam głupi pomysł, żeby tak zrobić. Albo przynajmniej, żeby sto ich nazbierać i wtedy dziesięć, sto? sto, tak. sto tysięcy, tak? Dobrze mówię, sto tysięcy. Bo mamy dziesięć tysięcy, sto tysięcy nazbierać i złożyć dziesięć tych kart. To już będzie coś. Nie, ale nie, ja sobie taki cel zadaję. sto tysięcy nazbierać, mamy trzynaście. Mamy aktualnie trzynaście tysięcy, no i sto tysięcy nazbierać i złożyć. No tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo trzeba, żeby to poskładać, ale Zobaczcie, ja tutaj mam kart dosyć sporo na wymianę. Jeżeli wejdą jakieś bonusy, to mi trochę za to sypnie. Troszkę sypnie. No mam tutaj, mam tutaj ten na wymianę, mam tutaj to na wymianę. I chyba ze złotych nie mam nic. No dwie, dwie poszły na wymianę. Dwie mam na wymianę złote. Tu mam trochę fioletku na wymianę. To jest do poskładania. O, on jest jeszcze walentynkowy. Więc już sobie go skompletujemy. Tu mi brakuje jednego do znajomych. Więc może zróbmy sobie skrzyneczkę znajomych. Osiem brakuje. Ej, zróbmy sobie skrzyneczkę znajomych i zobaczymy, co z tego wyskoczy. To robimy. Mamy co? No czemu to nie działa? O, dobra. Coś się zawiesiło. Tu łapiemy, nie widać ani gdzie tu one tu są pochowane. Zrobimy sobie skrzyneczkę znajomych i zobaczymy. Może uda się trafić tamtą kartę. No to już będzie któryś, to już będzie, jakby się udało trafić, to by był trzeci zwierzaczek. Ale nie wiem, czy aktualnie są te zwierzaczki, bo tam są różne zwierzaczki i nie wiem, czy akurat te. Ja mam tu właśnie z tych kart znajomych chyba trzy czy cztery rodzaje zwierzaków już. Ale tylko chyba jednego się mi udało właśnie skompletować po dwa. Więc zobaczymy, co, co się uda. Co się uda, a co się nie uda. Czy będzie... Tą jedną skrzyneczkę sobie zrobimy i zobaczymy. No, ja jestem sam ciekaw. I wiecie co, no faktycznie mnie to korci, aby zbierać te sto tysięcy, no to jest, to jest wyzwanie, to jest wyzwanie, to jest wyzwanie. sto tysięcy uzbierać i te sto tysięcy spróbować później na jednym odcineczku wytrzaskać wszystko. No wiadomo, no to nie będzie odcineczek, kiedy będę chciał nagrać, tylko po prostu będę czekał na rabaty, tak? Bo tam musi być te minus piętnaście procent rabatu na te kupony, żeby użyć tego w ogóle, bo to żeby to się opłacało w ogóle, nie? Bo bez tego to się po prostu nie opłaca. To macie tysiąc pięćset na każdym, na każdym zwierzaczku, więc to jest jednak duża kwota. To jest jednak kwota duża, więc warto po prostu zbierać sobie te, te karty, zbierać, a jak jest tam rabacik, no to to wszystko wymieniać naraz. Tak, bo tak wam powiem, jak pojedynczo wymieniacie, to tego bardzo wam nie przybywa. To takie pojedyncze, pojedyncze to nie przybywa. Jak wy tak wymienicie naraz, nie wiem, pięćdziesiąt, czterdzieści tamtych, no to już tego macie troszkę, nie? Tak mi się wydaje, no takie jest moje zdanie podletu do tej gry, do tego wymieniania. Choć tak po trosze jak wymieniacie cały czas i kupujecie to zwierzątka, no to widzicie, o, już wam zwierzątko ubyło, już wam zwierzątko ubyło.
A tak znów naraz, no to macie trzy cztery zwierzątka, ale długo, długo wam żadne nie ubywają. Dobra, mamy skrzyneczkę i losujemy. I czy coś wypadnie, czy coś wypadnie, czy nic nie wypadło. I niestety nie mamy nic. Mamy tutaj cztery karty. O, to nagroda, elegancko. Cztery karty. To znów cztery karty do wymiany. Widzicie? I karty lecą. Nie tam dużymi jakimiś ilościami, ale powoli te karty się zbierają. Tu praktycznie nie wiem, ile ja tam kasy mam na jeden dzień. Ile ja kasy. Ja się zazwyczaj jeden raz dziennie loguję na grę, więc nie zbieram tyle, tyle razy, ile by szło zbierać kasę, bo na pewno więcej razy by szło zbierać niż jeden raz. Sam, że co kilka godzin by szło zbierać. Ja się loguję raz na dzień, więc zbieram tylko raz kasę. Nie wiem, jaką kwotę wtedy uz- uzbieruję z tego, ale myślę, że na parę skrzynek by było tego, bo na pewno tam więcej niż pięćdziesiąt tysięcy mi się zbiera. Ja cię zajce gonią wszędzie i zajce, ile ich tu jest. Dobra, mamy. Czy zdobędziemy drugą skrzyneczkę? Możliwe. To jest bardzo możliwe, że zdobędziemy drugą skrzyneczkę. Fajnie by było. Jeszcze jest nadzieja, że zdobędziemy zwierzaka jakiegoś. Jeszcze jest nadzieja. Jeżeli jest tyle znajomych tam u mnie. Chyba tyle było, więc myślę, że spokojnie powinno jeszcze wystarczyć. Tam chyba tego szesnaście czy ileś tych skrzynek jest. O, jaka droga. Dobra, jedziemy te koziczki, jedziemy te koziczki, biegające koziczki, ogryzające roślinki. Koziczki, trzeba was wyłapać, wszystkie tu koziczki. Cyk, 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 mamy cyk, cyk, cyk. Jeszcze pięć skrzyneczek. Jeszcze pięć skrzyneczek. Gdzie tu jest ta sroka? Tu jest sroka wrona, czy jak ci tam na imię jest. Dajemy cię tu. Dobra, cztery. Jeszcze cztery, jeszcze cztery skrzynki, raczej cztery, cztery serduszka do skrzynki. Dobra, zajce, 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 uciekające zajce. Uciekające zajce. Nie wiem czemu do tamtego, co był właśnie się pojawił, nie przeciepało mnie, a nie tak daleko. Dobra, uciekające zajce mamy. siedem z dziesięciu. Leci, leci to, leci to. Leci to, następne. Następne, cyk, cyk. Balonik. Balonik i balonik. O nie, brakło mi dwóch. Brakło mi dwóch, dwóch tych, a tak się cieszyłem, że będzie skrzynka. Normalnie brakło mi dwóch. To nie mam wszystkich znajomych? Nie mam wszystkich. Brakło mi dwóch skrzynek. No nieładnie, brakło mi dwóch skrzynek. No nic nie poradzimy, brakło mi dwóch skrzynek. Dobra, co by tu dalej zrobić? Co by tu dalej zrobić? No to tak, idziemy do głównego zoo. Nie, pierwsze musimy odwiedzić tu i postawić tego zwierzaka, któregośmy wylosowali.
Cyk. Cyk. No, tu zbieramy dwa tysiące, tak? Ile? No to dwa i pół tysiąca nam tu wpada. Możemy to rozbudować? Za osiemdziesiąt. Nie mamy. A moglibyśmy, ale nie, czekamy na rabat. Czy możemy postawić? Nie, tu jakiegoś zwierzaka tego musimy postawić. Nie mamy wybiegu? Nie mamy wybiegu, a są wybiegi. No to czemu mnie, czemu mnie tu nie, nie przekierowało do tego wybiegu? No co to ma znaczyć? Panie, pan tu jeden i pani tu druga. Cyk. Ładnie. Dali mi jakieś dekoracje albo coś? Nie dali mi nic, ale tu mam kwiatki. Nie chcę kwiatków, sprzedam kwiatki. Czy możemy tutaj coś postawić? Na przykład takie coś. Proszę bardzo. Na przykład takie coś. Proszę bardzo. Na przykład takie coś. Proszę bardzo. Na przykład stajnię. Nie chcę stajni. Damy ci jeszcze jeść, żebyś nie był głodny. I myślę, że tutaj też puścimy pracowników. Możemy tutaj wpuścić, nie wiem, opiekuna możemy wpuścić. Kogo tu jeszcze możemy wpuścić? O, śmieciarza mamy ostatniego. Wpuścimy śmieciarza i wpuścimy... Nie wiem, czy tu jest coś do podlewania. W ogóle, czy tutaj się opłaca wpuszczać podlewacza, bo nie wiem, czy w ogóle jest coś do podlewania. Tutaj chyba nie ma nic do podlewania. To się go tu chyba nawet nie opłaca puszczać. No to nie puszczamy go. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej do głównego zoo. Idziemy do głównego zoo i już wam pokazuję, jakie są fajne bonusiki. Jakie są fajne bonusiki aktualnie. Aktualnie mamy takie... O, kasę do zbierania. Więc aktualnie sobie pozbieramy kasę. <laughs> Zbieramy. Nie jest tego za dużo, bo niedawno była zbierana, ale zawsze tam jakiś grosik. I zobaczcie teraz. Idziemy sobie tutaj. Nie, nie idziemy, nie idziemy sobie tutaj. Idziemy sobie tutaj. Bierzemy sobie to. I ja se chcę na przykład se chcę papuga rozmnożyć. Biera papuga. Dajemy tutaj. I zobaczcie, ile mamy tutaj. Tu mamy wyprzedaż. Wyprzedaż. Mamy rabacik. Zobaczcie, ile to kosztuje. I tutaj jak użyjecie premium, pierwszy macie za diamencik, drugi macie za trzy diamenciki. Nie? Bardzo dużo rabatu jest. No już macie za siedem. No. Każdy jeden będzie droższy, ale, ale powiem wam, opłacalne, opłacalne. Więc bardzo tanie są tutaj te. A możemy sobie rozmnożyć jakiegoś jeszcze też. Już nie pamiętam, jakie mam rozmnażać. Na pewno tego chyba pancernika jeszcze też sobie rozmnożymy, skoro jest. Co tu jeszcze? Ciebie chyba na wyższy poziom. Nie wiem, czy nie ma małej na wyższy poziom. Co jeszcze? Ja tu zawsze tylko tych, tych, tych zwykłych lubię, używam. Tego na pewno na wyższy poziom. Co tu jeszcze? Tego na pewno na wyższy poziom. Jeszcze coś mamy. Jeszcze jest jedno wolne.
I nie wiem, co to miało być. A ja sobie zajca sobie zrobię na maksyma, ale nie ma, nie muszę zmienić, bo mam dwa tutaj te same. No to zajc nie będzie. E, bizona na pewno muszę rozmnożyć. Dobra, jedziemy bizona na wyższy poziom. No i zobaczcie, i znów bym chciał, to za jeden zwiększam szansę tam o parę procent. I tu jest dokładnie, aż zobaczcie, to nie to. Tu jest jeden taki. Nie, to jest tu, nakarmienie, widzicie, minus dziewięćdziesiąt procent. Więc, więc opłacalne, opłacalne. Na rozbudowę stajni macie, na ceny stajni, na karmę. I tutaj macie warianty kolorystyczne. Tapir biały, ale już dałem na rozmnażanie, więc już nie mogę. Ja nie mam miejsca. Ten, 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 tego tapira bym sobie dał, ale już nie ma miejsca, więc sobie nic nie zrobimy. Szansa na rodziny razy dwa, no to też fajnie, też fajny bonusik. No i dobra, to mamy zrobione, to mamy ogarnięte. Teraz tak, tego bym chciał postawić. No i czemu go nie mogę? On gdzieś tu jest. On gdzieś jest. Ale kaj. Kaj żeś pan je. Kaj żeś pan je. Pan tu gdzieś żeś pan je, ale kaj. No wybieg łąkowy, to on gdzieś tu się kręci. On mi się wydaje, że on gdzieś tu był. Tu jest. No czemu mnie nie przenosi bezpośrednio do tego? Tak, i mamy dwa. Tak, wydaje mi się, że są dwa. O, są dwa. Jest, mam komplet, mam komplet, mam komplet. Elegancko. Co do kompletu, zobaczcie, jest kalendarzyk na marzec. I zobaczcie, macie jedną kartę, dwie karty, trzy karty, cztery karty, pięć, sześć kart. Więc jeżeli nie macie tego zwierzątka, polecam sobie tu pierwszą kartę złożyć, albo tutaj przy końcu sobie złożyć, tak żebyście nie przegapili. Bo jak przegapicie, będziecie mieć tylko jednego zwierzaczka, a jak złożycie szybciej, będziecie mieć dwa. Pingwinka, jeżeli nie macie, tak samo, dwie karty, trzy, cztery, pięć, sześć kart. Jest tylko sześć, więc nie macie siedmiu kart, tylko sześć. Więc tylko jeden zwierzak za darmo. Albo za jednego płacicie mniej, a za drugiego więcej, kartami, kuponami, więc zbierać kupony, jednego zwierzaczka poskładać. Ten, je, ten jest chyba fioletowy, ale pingwin jest chyba złoty. Pingwin jest chyba złoty. Ja chyba pingwina mam, bo pingwina kiedyś żech składał właśnie z kart. Pingwin mi się wydaje, że był złoty. Nie mam teraz tu pingwina. Więc y, zbierać sobie kuponki, zbierać kuponki. O, ja mam dwa pingwinki. Więc jeżeli będę miał y, złote karty, ja mam chyba jednego i drugiego, więc jeżeli chyba będę miał pingwinka mam na pewno, to pingwinka wymienię, to sześć kart do wymiany. Tego też chyba mam. Jeszcze sobie sprawdzę.
Czy ja go też nie mam w kartach czasem? Zaraz sprawdzimy, bo może być, że ja go gdzieś w kartach mam jeszcze. Nie, nie widzę go tutaj w kartach takiego zwierzaka, bo wiecie, też się mogę mylić. Jaki to jest? To jest y, dżungla? Nie, nie, to jest ten. Y, step? Stepowy. Stepowy, stepowy taki paskowany zwierzak. To już go szukamy. Zwierzak, wszystkie sawanna? Nie, step. Step, step i szukamy. No i to jest ten. No to ja go mam. No to ja go mam, więc kolejne sześć kart do wymiany. Czyli ja mam dwanaście kart do wymiany, które będziemy wymieniać. Więc jeżeli go mam wszystkie, no to to jest na pewno fioletek. A pingwinek jest na pewno żółty, więc pingwinek będą droższe karty. Więc polecam zbierać i na wymianę. Jeżeli nie macie ani jednego zwierzaka, to złożyć sobie tak, żebyście mieli dwa zwierzaki. Nie jeden, więc pamiętajcie o tym. Co my tu mamy dalej? Jeszcze coś mi tu wpadło, jakiś zwierzak? Nie, już chyba mi nic nie wpadło, żadnych zwierzaków. Już chyba tutaj nic, żadnych bonusików nie wpadło nam. Chyba wszystkie zwierzaki mamy postawione. Tu był jakiś renifer. Nie, chyba mamy wszystko postawione, co było trzeba postawić. Jeszcze przejdę, masę tu tych zwierzaków jest. Ale nie, chyba wszystko, wszystko mamy. Wszystko mamy z tego, co widzę. Dobra, no to mamy elegancko zrobione. Tutaj mamy karty znów nowe. Więc fajnie, fajnie się zbiera. Znajomi się zbierają. Tutaj nie wiem, może sobie otworzymy dziesięć skrzyneczek, może coś jeszcze wypadnie na dziś, tak w sumie coś może by się trafiło fajnego. Zobaczymy. Zobaczymy, czy nam coś dają. dziesięć skrzyneczek sobie otworzymy. Mamy kasy, mamy dwa miliony, więc ja za niedługo chyba dokupię kolejne pięćdziesiąt skrzynek, żeby mieć, no w sumie sześćdziesiąt, bo jak dziesięć otworzę, to sześćdziesiąt, żeby mieć setkę i będziemy otwierać setkę skrzynek. Tutaj o, jest fioletek na wymianę, ale tą kozę muszę zaraz wymienić, żeby mi się nie myliło z tymi, co mam do poskładania. Jest kolejny fioletek, więc kolejnych parę kuponików wpadnie. Co jest następne? Jest kolejny fiolecik, ładnie. I kolejne kuponiki lecą. No widzicie? To tak się otwiera te skrzyneczki i to tak leci, to tak leci, po trosze leci. Co my tutaj mamy? No nie oczekujcie tam jakichś yy, bardzo dużych ilości, bo to tak jest właśnie zrobione, żeby nie naraz nazbierać, tylko tak jak w każdych grach. A coś wam wypadnie, ale niekoniecznie za często i za dużo, tak? No. Więc tak to jest zrobione. Więc ja tutaj walczę, szukamy, co wypada.
Zielone dwie karty, czyli piętnaście dostanę za te dwie karty gdzieś. No, wiecie, po trosze, po trosze i zbieramy. Tutaj nic fajnego. Jeszcze w tym dwie roślinki. Dobra. Zawsze możemy sprzedać te roślinki i też mieć troszkę kasy zwrotu, nie? Co tutaj mamy? Tutaj niebieskie dwie. Wpadnie jakaś niebieska? O, dwie niebieskie wpadły. No i nawet, nawet może być. Ta niebieska też zawsze jest coś. No, najbardziej nie lubię tych zielonych. Mogło, mogliby już na przykład od setnego levela nie dawać w ogóle tych zielonych. Owieczka. Owieczkę zaraz wymienimy, bo owieczkę, żeby mnie tu owieczka nie... A tu za takie, zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt. Za drzewko sto dwadzieścia pięć. Za niebieskie dwadzieścia pięć. Tutaj dwadzieścia pięć. No to poleci trochę. Tutaj dwadzieścia pięć wymienimy, więc po trosze to poleci. Zobaczcie, ile się tego tu, tego tu powpadało. Już mamy czternaście tysięcy i dobra, kupimy jeszcze jedną skrzyneczkę. Już mamy czternaście tysięcy nazbieranego. No i czyli nic nie wypadło fajnego. Trzy karty, dobra. Myślę, że nazbierane. Tutaj dziesięć. Czemu mi to nie znika? O dobra, teraz to poznikam, bo mnie to denerwuje, jak mi to tak świeci na nowo. Tam niech się to wymiesza z tymi starymi. Dobra, teraz to zniknie. Ładnie zrobione, ładnie wszystko porobione. Chybaśmy poogarniali tutaj w miarę to zoo. No może nie takim właśnie sprzątaniem, ale tutaj chyba są pracownicy. Oni to chyba mi gdzieś sprzątają. Oni mi to powinni robić. No, bo jakieś zwierzaki się tam zaczynają robić. To chyba pracownicy powinni być wykupieni. Tak mi się wydaje. Mam wykupionych tutaj śmieci niepozbierane, ale to śmieci chyba żaden nie chce zbierać. I też śmieci dużo. Się zdaje, że pracownicy mi tutaj coś jednak się obijają. Bo na razie mi tutaj nigdzie za bardzo nie widzę, żeby mi tutaj pracowali pracownicy. Troszkę śmieci, jakieś roślinki dla, do podlacia. Śmieci, no tutaj troszkę pozbierane, no to może, ale nie widzę ich nigdzie, może jak trafię. Tutaj znów kosze, dobra, wyczyścimy, kosze wyczyścić. Nie widzę tutaj tych pracowników nigdzie. Gdzie oni by się tutaj kryli? Tutaj nie widzę. Tutaj też nie. Tutaj śmieci. Śmieci. Tutaj też do ponaprawiania. Tak jakby już gwiazdek było trochę pozbieranych. Dobra, robimy porządek. Nie widzę. Chciałem expa zebrać, bo zobaczcie, ile mi brakuje. siedem, siedem milionów brakuje mi do dziewięćdziesiątego ósmego poziomu. Praktycznie zacząłem zbierać, a co dostaniemy? No dostaniemy no jednego diamencika. Powiem wam te nagrody tutaj. Co to jest? dwadzieścia pięć tysięcy kasy. Co to jest? To jest jedna skrzynka.
dwadzieścia pięć tysięcy. Ile kosztuje skrzynka? dwadzieścia cztery tysiące. Co to jest? Co to jest w ogóle? By tutaj dali przynajmniej te, te nie wiem, trzysta tysięcy, żebyś kupił co najmniej z dziesięć tam czy ileś tych skrzynek, żeby z tego było coś za wbicie takiego levela, granie tak długo, a nie dwadzieścia pięć tysięcy. To jest, powiem wam, śmiechu warte. Jeden diamencik. Tutaj zwierzątko, które zazwyczaj już wszyscy mają, tak jak ja tutaj, które jest do kupienia za kasę. No i jeszcze by to było zwierzę za diamenty. No tutaj rozumiem, wsadzili nowe i co level zdobywasz tam jedną, nie wiem, tutaj mam kartę, ile ich potrzeba tych kart. Aktualnie mam dwadzieścia, no to akurat będę miał yy, jedną całą zdobędę. Jak zdobędę ten level, no to będę miał jedną całą, więc nie wiem, czy następną będzie szło zdobyć, czy po prostu na tym levelu już będę miał wszystkie, a drugiej nie będzie. Możliwe, że będzie jeszcze druga. Skompletowanie teraz się tego nie da. Wymienić się to da? Też się nie da wymienić. No, to zdobędę jedną na tym levelu. I tutaj jakieś rzeczy odblokują, no to rozumiem, bo rzeczy odblokowywują za każdym razem, tak? No, ale na dziewięćdziesiątym dziewiątym poziomie, nie, no dziewięćdziesiąty ósmy mam, na dziewięćdziesiątym dziewiątym poziomie y, takie nagrody, no rozumiem, będzie potem setny, no to będzie pięć diamentów, no to wiecie, jakby, jakby wam dali za każde pięć poziomów, yy, nie, za każdy poziom tyle, ile jest diamentów, na przykład tutaj setny, no to niech mi dają sto diamentów, no to to już by było coś, to już by było coś, sto diamentów to już coś wyużyje, tak? Ktoś sobie kupi, nie wiem, co sobie tu możecie kupić, w budynkach jakiś sobie możecie kupić, nie wiem, budynki, tutaj mamy budynki, ktoś sobie, nie wiem, co tutaj mamy, o, ktoś sobie takie coś za sto kupi, ktoś sobie, nie wiem, tutaj Noctarium kupi, jak ma trochę więcej, jak sto by dostał, to sobie kupi na setnym, jak nie ma, nie miał wcześniej. Tak, takie różne jakieś szłoby rzeczy kupić, jakieś zwierzątka brakujące sobie kupi za sto, ale nie, musi dostać jeden, musi dostać groszowe sprawy. No to jest, powiem wam, porażka z tym, co dostajecie tutaj od gry za tak długie granie, za tak długie granie, wbijanie tutaj leveli wszystkiego. No a po prostu powiem wam, porażka, porażka, mogło to być lepsze. No rozumiem, że na początku wiadomo, nikt nie dostaje jeden diamencik, dwa diamenciki, bo dużo osób pogra, nie wiem, piąty, szósty level i koniec gry, tak? No to rozumiem, że na początku nie dostaną nic. Ale przy takich levelach już stawać tak mało? No nic, takie jest moje zdanie, nie wiem jakie jest wasze zdanie. Jak się wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!